Widzowie, dzisiaj zagramy w Dead Rails, ale zamiast pociągu będziemy mieli naszego własnego busa, którym będziemy mogli jeździć po całej mapie. Dlatego, tak jak widzicie, już jesteśmy na miejscu i w tej grze wszystko wygląda dosłownie tak samo jak w Dead Rails, tylko że nie ma tutaj torów, jest ulica i oczywiście mamy swojego busa, którym jest Sajmon!
To ja, Jerry, zapraszam, wsiadaj!
Dobra, zaraz tam wsiądziemy, tylko najpierw musimy sprzedać sobie złoto, które jest dokładnie tutaj i kupić sobie troszeczkę węgla, bo wszystko działa dosłownie tak samo jak w Dead Rails. Podnosimy sobie oczywiście nasze pieniążki i teraz bierzemy węgiel, który od razu sobie chowamy do naszego woreczka. I skoro wszystko mamy kupione, to teraz możemy wsiadać do środka, a najlepsze jest to, że drzwi z tyłu również się otwieramy, jakie to jest epickie. Dobra, zamykamy sobie to teraz. Piecyk mamy właśnie w tym miejscu, więc ekwipunek wygląda właśnie w taki sposób. Wyrzucamy sobie cały węgiel, raz, dwa, trzy, cztery, mamy ładnie zatankowane i wsiadamy, żeby kierować. Dobra, jak to będzie teraz działać? Ej, zobacz, normalnie sobie stąd wyjeżdżam!
Masz szybę brudną!
No wiesz, mam bardzo brudną szybę i w ogóle jak się tym mega krzywo jeździ?
Jerry, przywrócisz nas zaraz. I miasto jest po prawo!
Nigdzie nas nie przywrócę, co już mamy miasto prawej strony, poczekaj, może do miasta wjedziemy sobie lekko później, bo my na razie nie mamy żadnej broni, a bez broni to my tam na pewno nie wjedziemy. I może lekko zmienimy sobie kamerę, żeby jechać w taki oto sposób. Okej, właśnie teraz lepiej wszystko wygląda. Czy tam jest kolejne miasto prawej stronie? Co to ma być teraz? Ile tych miast tutaj jest? Przejechaliśmy już całkiem spory kawałek i chyba widzę coś po lewej stronie. Ej, Sajmon, dobra, lepiej przygotuj łopatę, będziemy teraz naprawdę bardzo kopać. Okej, otwieramy sobie drzwi i z tego co widziałem, to ma tutaj jednego wielkiego X-a na środku tej ogromnej pustyni. No i oczywiście łopatkę kopiemy sobie w dół, trzeba znaleźć teraz diamenty, złoto, srebro i wszystko, co jest oczywiście najdroższe.
Gdzie jest kamień nawet, Jerry, się dokopaliśmy już!
No wiesz co, ogólnie to nie mamy kilofów, jak będziemy mieli kilofy, to będzie nam dużo łatwiej, ale na razie musimy sobie poradzić tą łopatką. A wiem, że można znaleźć tutaj naprawdę bardzo dużo skarbów, tylko one są bardzo zakopane pod ziemią właśnie. Zaraz chyba się dokopałem się właśnie, dobra Sajmon, mamy pierwsze złoto, już sobie to pakuję do naszego ekwipunku, ale tu będzie jeszcze więcej rzeczy, więc trzeba się kopać dalej, mi się tak to podoba. Szkoda, że w Dead Rails czegoś takiego nie ma, bo takie kopanie jest naprawdę mega fajne. Tak, jak widzicie, udało nam się przekopać chyba wszystko. Mamy troszeczkę węgla, nawet coś takiego tu chyba wcześniej normalnie kogoś zakopali, więc lepiej stąd jak najszybciej uciekajmy. I widziałem nawet złotą monetę, która, wiesz co, nawet nie wiem gdzie leżała, bo z tego się...
Jerry, minąłeś ją tu!
To jest jakiś labirynt. Ej, dobra, dawaj mi te itemki, zbierałem wszystko, uciekamy teraz stąd. I dzięki temu będziemy mogli sobie kupić jakąś fajną broń oraz oczywiście kilof, żeby potem jeszcze szybciej kopać. Czemu ty mi drzwi zamykasz? Czekaj, ja też muszę wejść do środka.
Jerry, pojadę sam, nara!
Dobra, jak chcesz, to sobie teraz kieruj, ja sobie usiądę teraz tutaj właśnie w tym miejscu.
<laughs>
Tylko, no kamień jest przed tobą, może wycofaj kawałeczek do tyłu.
A, dobra, sorki, Jerry!
Okej, od razu lepiej, teraz możemy jechać dalej. Dojechaliśmy do bezpiecznej strefy i w tym momencie jak najszybciej musimy sprzedać nasze itemki i dostać się do miasta, a nie zrobimy tego bez broni, więc ile będzie warte takie jedno złoto? 30 dolarków. Ej, chyba kupimy sobie za to karabin zaraz. A te kamienie są niestety nic nie warte, ale mamy jeszcze coś takiego 6 dolarków tylko za to, jakie to tanie było w ogóle. Idealnie 89 dolarków, a karabin kosztuje 90, brakuje mi dosłownie 1 dolara i no nie wierzę w to. Tam na szczęście jest złoto, więc idę je bardzo szybciutko skopać i zaraz sobie tam jedziemy. Właśnie odpalamy furę, wyjeżdżamy stąd i trzymam karabin w ręce, a Sajmon dostał ode mnie pistolecik i skręcaj w tym momencie w lewą stronę, bo nie musimy jechać ulicą tak naprawdę, Sajmon, dawaj w prawo, teraz wjeżdżaj normalnie w to miasto, co?
O ma!
Ale teraz Dostajecie, bo chyba jednego przejechaliśmy, drugi też dostał. Dobra, ja stąd chcę w ogóle wyjść, bo to jest jakaś masakra. Co tu się teraz dzieje?
Jerry, gdzie oni są? Pokaż mi!
Oni są dosłownie wszędzie, jeden to mnie zaraz zabije, czemu on jest taki wielki, gościu?
Bum!
Odsuń Sajmon, ale nie we mnie, bo zaraz serio dostanę, mam... Ej, ja mam dosłownie 1% życia, jeden nabój i zaraz mnie nie będzie. A te karabiny mają na szczęście nielimitowaną amunicję, tylko zobaczcie, co się dzieje w tym miejscu. Wiem ogólnie, że w każdym mieście jest jeden bank, który bardzo ciężko obrabować, ale myślę, że damy radę to zrobić bez żadnego problemu, jest właśnie w tym miejscu. Tylko Sajmon, naprawdę bardzo uważaj i wyłącz silnik, bo marnujesz tam w tym momencie paliwo. Kolejny ząbeczek dostał, gdzie wy jeszcze jesteście? Kto chce zostać męski? Trzymaj teraz. I potrzebujemy jeszcze znaleźć gościa, który ma oczywiście kod do banku. Oj, dajcie mi taki jeszcze jakiś znak fajny, sobie też podniesiemy. Powiem wam, widzowie, że w tamtym mieście niestety nie było szefa banku, a tutaj już jest. I jak teraz go zabijemy, to będziemy mieli tajny kod, więc uwaga, Sajmon, boom, headshot i zobacz, co nam teraz wypadło. Ogólnie tutaj bank jest naprawdę potężny. I zobaczcie, co się stanie, jak teraz wejdziemy sobie do środka. Kodzik to jest 411525, który musimy sobie oczywiście tutaj wpisać, a to mi troszeczkę zajmie. Piąteczka, dalej mamy dwójkę i jeszcze jedną piątkę. Dobra, otwieramy teraz te drzwi. Ej, Sajmon, chodź tu szybko, zobacz, jak to teraz wygląda. Bardzo powolutku otwiera nam się ten bank i jesteśmy w środku, gdzie są normalnie emeraldy, jakieś srebro, co to jest, diament nawet?
To Jerry warte miliony!
To jest na pewno warte bardzo, ale to bardzo dużo, więc wszystko zabieramy do naszego plecaczka, bardzo to dziękuję. I przy okazji troszeczkę obudowaliśmy sobie naszego wana. Poza tym jest tu bezpieczna strefa i nawet widziałem, że tam jest kolejny krzyżyk do wykopania, gdzie będzie również bardzo dużo złota. Ale najpierw szybko obrabujemy sobie to miasto. Odłożyliśmy nasze najdroższe itemki, jesteśmy już na zewnątrz i zobaczcie, jak ten van powoli zaczyna wyglądać. Wstawiliśmy na niego wszystko, co było tylko możliwe. Co ty tu robisz, gosteczku? Wypadł, to jakiś ząbek do nas przyszedł, zaraz go stąd teraz wyrzucę. I mamy do odkopania kolejnego Xa, ale tym razem mamy ze sobą kilofy i zobacz, Sajmon, jak one teraz szybko niszczą, tym jest dużo szybciej.
No teraz nie możemy tym kopać!
Lecimy z tym, co jest?
O, jest pierwszy!
Jo, już mamy srebro i oczywiście jakąś monetkę, którą bardzo chętnie sobie podniosę. No i oczywiście kopiemy dalej, bo chciałbym jeszcze więcej diamentów i emeraldów. Tak jest, o tym powiedziałem i dosłownie mam diament i jeszcze jedno srebro, tylko srebro w sumie nie jest takie drogie, więc nawet nie będziemy go zbierać.
Też mam jeszcze jedno złotko!
Co ty gadasz? Ej, tu jest tyle i to już to jest jakaś masakra, normalnie jest mega opłaca się tu kopać. Znowu przekopaliśmy dosłownie wszystko, co było możliwe. Podniosłem sobie jeszcze to złoto i widziałem, że udało nam się znaleźć kawałek rybki, która gdzieś sobie tutaj lewitowała. Ej, tak, to spadło teraz na dół właśnie w tym miejscu. I nie mam pojęcia, co robi szkielet ryby na środku pustyni, ale bardzo chętnie sobie to podniosę. I możesz już stamtąd wychodzić, całą mamy z tego miejsca wszystko. Trzeba jechać dalej, ale serio, ten van powoli tak mi się podoba, jest obudowany z każdej strony. Ale najważniejsze jest to, żeby dojechać na 80 tysięcy metrów i pokonać tam. W sumie to nie wiem do końca kogo, ale jest tam naprawdę bardzo fajne miejsce, więc pakujemy się do środka i od razu jedziemy dalej. Cały czas jedziemy prosto i przejechaliśmy już prawie 50 tysięcy metrów, więc jesteśmy bardzo blisko końca, ale stwierdziliśmy, że wjedziemy sobie do jeszcze jednego miasta, żeby troszeczkę bardziej obudować sobie naszego vana. A przy okazji widziałem, że jest tam gościu, który ma kodzik do banku, więc Sajmon, lepiej się przygotuj. Ja teraz otwieram drzwi z tyłu i już atakujemy sobie ich teraz. Dobra, headshotcik, drugi właśnie w tym momencie dostaje.
Ej, Jerry, nie zatrzymaj fury!
Jak nie zatrzymałem, to weź ją teraz zatrzymaj jak najszybciej. A ja widzę właśnie cię w tym momencie, pyk. Bardzo dziękuję za tajny kodzik do banku, który zaraz sobie oczywiście otworzymy. Tylko może jeszcze przed tym Pokonam całą resztę.
Do banku!
Gdzie ty teraz wjechałeś? Co ty tu robisz? Teraz jak on wjechał normalnie w to miasto, to było dosyć epickie. Strzelam sobie szybciutko do całej reszty, biorę kodzik i zaraz obudujemy sobie tego wana jeszcze bardziej. Jak to potężnie wygląda, jak wjechałeś teraz tym do miasta. Ale serio, Sajmon, pomóż mi powoli, sobie z nimi nie radzę, ich jest za dużo normalnie.
Już czekaj, Jerry, bo właśnie go nie widziałem.
Jak nie widziałeś, no one są wszędzie dosłownie, przecież czemu tu rośnie kaktus nawet w środku domku? Wszystkich już załatwiliśmy i zdobyliśmy kilka itemków do rozbudowy, a teraz wpiszemy sobie oczywiście jak najszybciej nasz kodzik, bo ten bank jest taki epicki, mega fajnie go się otwiera i te drzwi są po prostu potężne. Dlatego teraz mamy jedyneczkę, dalej trójeczkę, a na koniec dwójka i oczywiście piątka. Dobra, jakoś dam radę, otwieramy kolejne drzwi, błagam, dajcie mi jeszcze jeden diament, bo one są takie drogie, takie fajne, są nawet dwa, biorę wszystkie oczywiście. I w tym momencie mamy tak naprawdę gotowe wszystko. Jedyne, co nam pozostało, to lekko sobie to rozbudować. Kolce są bardzo potrzebne, bo będzie nas atakowało naprawdę bardzo dużo zombiaków. Dalej mamy te ścianki wszystkie. Ej, może sobie na szyby nawet nałożę. Dawaj sam, pomóż mi tu budować, bo sobie tu itemów normalnie z przodu leży, sobie z tym nie poradzę zaraz.
Dobra, czekaj, Jerry, skąd my tyle tego mamy?
Wiesz co, to było w tych domkach wszystkich, na szczęście udało nam się to nazbierać. Cyk, to będzie gdzieś tutaj zabudowane. I może nawet damy sobie coś z tyłu, chociaż jestem ciekawy, jak to się będzie trzymało, skoro te drzwi się teraz otwieramy. Czekajcie, damy sobie to właśnie tak i sobie będzie się razem z drzwiami otwierał. Tak jest i to działa normalnie. Więc postawiliśmy już całą resztę i końcowo prezentuje się to naprawdę pięknie. Jedyna rzecz, ostatnia jaką nam została, to po prostu wsiąść do środka i dojechać na koniec mapy do tajnego zamku. Teraz kieruję Sajmon, widziałem, że ominęliśmy sobie jeszcze jakiś domek i zobaczcie, ile itemków mamy w środku, same diamenty, szmaragdy, no i oczywiście nasza rybka, którą udało nam się wykopać, a w dodatku mamy 74 tysiące metrów. Ej, czekaj, prawie normalnie wpadłem, dobra, już biegnę do środka, żeby sobie tutaj usiąść i zmienić sobie kamerę, żeby widzieć wszystko ładnie z góry, dosłownie zaraz będziemy na miejscu. Myślę, że nikt nas nie zniszczy w tym busie, bo on jest normalnie niezniszczalny. Sajmon, czy ty widzisz coś przed nami? Bo ja nic nie widzę przez tą blachę.
Jerry, więcej, to jest chata, jest zamek!
Nie gadaj, coś tu jest. Ej, chyba faktycznie widzę jakiś zamek, zmieniam sobie kamerę. Dobra, wjeżdżaj normalnie teraz do środka. Jestem ciekawy, co tu się będzie działo. Mamy tu nawet jakieś małe miasteczko w środku.
Tutaj, Jerry, coś po lewej jest do kliknięcia, takie czerwone, zobacz.
No właśnie, widziałem, dobra, weź się teraz zatrzymaj, ja wychodzę, od razu biorę karabin do ręki i w ogóle nie wyłączaj auto, mam jakąś dźwignię, czyli chyba otworzymy sobie teraz właśnie na dół tą bramę całą, dobra, już prawie mi się udało. Jest tu timer, ej, 150 sekund, dobra, czy są takie zombiaki, które będą atakować?
Tak, Jerry już coś do mnie strzela, więc dawaj może do busa.
Dobra, ile tu idzie? Dawaj, wsiadaj szybko do tego busa, ja sobie może wejdę lepiej na górę i tak będzie mi jakoś wygodniej. Chociaż chyba nie ma ich tak dużo, nawet jeździć raczej nie będziesz musiał. Dobra, jednak jest dużo, odjeżdżaj stąd, weź jeździ jakoś naokoło albo coś. Co tu się dzieje? Dobra, jak na razie sobie jeszcze z nimi radzimy, ale zaraz pewnie będzie ich coraz więcej. W dodatku zostało nam jeszcze 120 sekund, czyli 2 minuty.
Jesteś ty na busie?
No jestem na busie, strzelam cały czas do nich.
Masz, dawaj na budynek, wskocz, dawaj, podwiozę cię.
Ej, mega dobry pomysł, dobra, wskakujemy teraz tutaj, a weź ty jakoś jeździ naokoło, to ja będę do nich strzelał, bo naprawdę zaczyna się robić niebezpiecznie.
I driftem w nich.
Pięknie, dawaj, wierzę na niego, Sajmon, jeden dostał, headshotcik, kolejny zniszczony, gdzie ty jesteś?
O!
Ej, błagam, nie zniszcz nam tylko samochodu, my zaraz stąd nie wyje...
Nie, nie, spokojnie, spokojnie, umiem jeździć.
Jak to tam? Dobra, wiesz co, zeskakuję lepiej na dół, bo za daleko chyba jestem od tych wszystkich zombiaków. No idzie nam naprawdę epicko, tymi kolcami próbuj w nich wjechać, bo wtedy im obrażenia Będziesz zadawał. Tylko żebym ja przypadkiem zginął. Ej, dobra, wiesz co, weźmy lepiej pójść do środka, bo ich jest za dużo, za dużo jest tego Sajmon. Otwórz mi drzwi, podjedź do mnie jak najszybciej.
Jerry, nie widzę cię, czekaj!
Dobra, poczekaj, no to zatrzymaj się, nie ruszaj się teraz, nie ruszaj się, okej, wsiadam do środka i chowamy się teraz tutaj. Może jakoś to przeżyjemy, chociaż co się teraz dzieje z tym busem? Ej, za dużo, za dużo się teraz tu idzie, zaraz zginiemy, jak to tyle pójdzie, wyjeżdżaj stąd! Ja normalnie nawet strzelać do nich nie mogę, ej, spróbuj jakoś wyjechać tam przy tą bramę może.
Dobra, czekaj, Jerry, już wyjeżdżam!
Jak ja do nich strzelam, to jest tak zbagowane, że masakra. Dobra, ty sobie stąd wyjechałeś i teraz to ja mogę do was strzelać, bo raczej mnie nikt nie zaatakuje. A ty już możesz powoli wracać, co ty tam z tyłu robisz z tym busem?
Jerry, jak przyjeżdżam, teraz patrz na to, jak domino!
Jo, ale mnie wielo, bum, przejechali wszyscy! Zostało ostatnie 30 sekund i idzie nam z nimi naprawdę bardzo dobrze. Brama się otworzyła!
Ej, otwiera się już!
Dobra, wyjeżdżaj teraz stąd, nie? Dobra, wiesz co, może ja lepiej wyjadę jakoś, jak dam radę. I chyba to miejsce całość zapada, słyszę naprawdę jakieś mega dziwne dźwięki, więc lepiej róbmy to jak najszybciej możliwe. No i już więcej na pewno tu nie wrócimy, więc narka wszystkim, wyjeżdżamy sobie z tego miejsca i w taki oto sposób udało nam się uciec.